Dobra. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Dobra, już później. Ale nie zobaczę, jak tam akurat. Zobaczcie, jak jedzie co? Nic nie jedzie, dobra. Już jedzie. Dobrze? Może wąska, dobra. Czekaj, czekaj, nic nie jedzie? Nic chyba nie. Dobra. Nic. O kurwa. Nic. Dobra, dobra.
Co?
Halo?
Jestem na Skype'ie.
Nie, znaczy jest, ale jadę autobusem, Rafał.
Masz ludzi?
Nie, nie mam, na pusto.
Co tam? Ja się dowiedzieć.
Wiesz co, dowiedziałem się, są dwie firmy. Jedna jest, zapis sobie, albo ja ci napiszę tutaj na Skype'ie później, jest Trondelag Biler, potrzebują kierowców w Trondheim i tam przyjmują, z tego co mówił, bez języka albo ze słabym językiem. No i druga firma jest Nubina w Tromso. Potrzebuje też kierowców i przyjmuje, bo tutaj ze Stavanger wyrzucili ludzi, którzy nie znali języka norweskiego, bo tu pracowali, ale firma się zmieniła, bo tu był Boreal i teraz przejął Norgesbus, wygrał przetarg. No i oni po prostu robili kierowcom egzaminy na język. No i ci, co nie pozdawali, to ich zwolnili i oni poszli pracować do Nubiny w Tromso i tam już pracują i jeżdżą autobusami.
Tromso?
W Tromso, tam na północy, tam co patrzyłeś, jest prawie 2000 kilometrów na północy.
No to jest bardzo ładne miasto, tam jest dosyć ciepło, ja tam patrzyłem. Tam jest zorza polarna, można zorzę zobaczyć. Tam dzień trwa chyba, w lato to od maja 20 do końca lipca to cały czas jest widno. A w zimę od 10 do 14:30 jest widno, a tak to cały czas jest ciemno.
Także wiesz, jak chcesz, to ja mogę spróbować tam podzwonić do tych dwóch firm i się zapytać.
No może spróbować, jak się coś więcej dowiesz. Ja dzisiaj się byłem w Turboflexie, się wywinąłem, ale nie chce mi napisać ten cały Jan, jaki ja mam zarobek, wiesz, już trzeci raz NAV wysyła do niego informację, że a on chuj nie chce, a to jest podstawa do tego, żeby mi oni wypłacili pieniądze, nie? A on nie dość, że za te 16 dni mi nie chce zapłacić, to jeszcze nie chce mi wystawić tego zaświadczenia o zarobku.
Ale to musi wystawić, to nie to, że nie chce, bo to jest...
Nie, no to co, że musi, jak on pierdoli, wiesz, bo nad nim nikt, to co ja mam go za krawat złapać, co ja... Ale ja sobie tak wymyśliłem, że jutro pójdę do NAV-u, skseruję cały ten mój kontrakt i ja wyślę ten kontrakt tam może do tego NAV-u.
Ale oni też potrzebują wiedzieć, ile ty zarabiasz, bo oni tam muszą obliczyć coś. Z tych...
No to na kontrakcie jest napisane, albo rozumiesz,
Ale poczekaj, ty dostajesz przez e-mail, bo ja dostaję na przykład jak do...
właśnie nie dostaję przez e-mail, bo nawet, rozumiesz, nie chcą nawet wpisać mojego e-maila do
Bo ja, Rafał, mi jak płacą wypłatę, to mi wysyłają na e-mail z całego miesiąca, ile godzin mam, taki druczek mi wysyłają.
Słuchaj, jak była córka Josteina tutaj, to ona była od liczenia tych godzin, to ja jej chyba 5 razy dawałem mój adres mailowy i prosiłem ją, żeby kierowała moje payslipy, te loanslipy na maila.
No ja dostaję loanslipy na maila każdego miesiąca.
Ona ani razu nie napisała mi, rozumiesz, tego adresu. No wiesz, to jest taka firma dla mnie trudna, ja nie wiem, co ja mam dalej z tym robić.
No ale Rafał, ale inni w Turbus weźcie, zapytaj się tego Osteina, czy on nie dostaje loanslipa na e-maila? Na pewno dostaje.
No ja mam dużo rzeczy tu do wyprostowania. Ja się tak zastanawiam, czy to jest czy...
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Halo, halo.
No halo.
Ja. Talk more. Ja, jeg har talk more, ja. Ja, kan du snakke engelsk? Skal bli bedre for meg. No, you know, I have two numbers. Well, I have three numbers, but one number, my wife, she lost the telephone, and then we didn't order the new SIM card, so we just have Benefit of what? Yeah, but you know, I am living with one family, and you know, it's I don't really pay for the electricity. They have some agreement, so you know, I and my wife and four children, they are in Poland, so you know, I really don't have any bills for electricity because I live with some family together with them. So you know, this will not really help me, you know, because yeah, so it's just, you know, I mean, it's, but thank you very much for calling and for the offer, you know. So yeah, if you have always, you can send me some information to my email. Probably you have my email somewhere in your database. So yeah, so thank you very much for calling and have a good day.
Thank you, bye. No, Rafał, o czym my to gadaliśmy? A, zapytaj się o Steina, czy on dostaje payslipy z Turbus Westu na e-mail. Na pewno.
Stajna jako Stajna nie ma. Zapytam o Stajna, jego nie ma tutaj.
No ale to byś musiał się może kogoś innego zapytać, czy oni dostają te.
Ja sobie poradzę z tym, tylko mi chodzi o to, że to wszystko tak idzie topornie i tak rozumiesz, to jest.
Ale wiesz, Rafał, ja widzę, że oni cię strasznie olewają w tej firmie. No bo tak, ty powinieneś dostawać payslipy, w każdej firmie dostają pracownicy payslipy na e-maila. I tobie też się należy payslip każdego miesiąca na e-maila. Ile godzin pracowałeś?
Ja muszę stamtąd spierdalać w podskokach i nie mam co tu czekać, bo wszystkie znaki na niebie i ziemi pokazują, że ja tam już nie mam co szukać. Tu nie ma co się łudzić, bo tutaj już, no to masz rację, że oni mnie olewają mnie na maksa ile tylko można. A ja rozumiesz, teraz się, to jest robota tego chuja, tego Steina, nie? Zostawił taką spuściznę, że należy mnie olewać i ja muszę z tego się wydostać, rozumiesz?
Dlatego ja ci mówię, powinieneś albo w tym Trøndelag Biler spróbować w Trondheim, albo...
To jest tylko i wyłącznie moja wina, bo ja na takie coś pozwoliłem, nie? Ale dzisiaj on do mnie jaki numer zrobił, to ja mówię, że jest chorobowe, a on do mnie mówi tak, a czy mógłbyś nam pomóc dzisiaj myć, pomimo tego zwolnienia, to ja ci zapłacę na konto w październiku godziny. Ja mówię, nie, bo ja mam, mówię, zwolnienie chorobowe i ja mam chorą nogę i nie będę nigdzie chodził tamtego mycia robił.
Ale kto? Ten Justajn ciebie pytał?
Ten Jan cały, bo Justajna już nie ma.
No tak.
Jan, on pytał się jeszcze, czy ja mogę przyjść i pomóc myć.
Jakbyś poszedł i pomógł myć, to oni by cię zaskarżyli, że ty udajesz, że jesteś chory, także ty uważaj.
Mało tego, mogliby nasłać jakąś komisję albo coś, że ja symuluję, albo wiesz.
Tak, dlatego ty się nie wychylaj i żadnego tam nie przyjmuj żadnych robót, ty jesteś chory.
Nie, ja im pierdolę, powiedziałem, że jak chory jestem, pokazałem papier do fizjoterapeuty, że muszę iść nogę kurować, a jeszcze za 3 tygodnie, jak się da, to jeszcze 3 tygodnie muszę pierdolę. Ja im dam kurwą popalić za to wszystko, co oni robią.
Dlatego Rafał, słyszysz?
To się tak,
No. Halo? Jesteś?
no, mówię, za 3 tygodnie znowu pójdę jeszcze Na chorobowy.
Ty! Wiesz, to trzeba, Rafał, zrobić taki numer, że ty musisz w przeciągu tych 3 tygodni robotę znaleźć. Bo teraz jest czas, teraz się kończą...
Słuchaj, a jak to jest, jak tutaj, bo ty zwalniałeś się, ja chyba nie jestem związany jakimś wypowiedzeniem. Ja mogę odejść z dnia na dzień z tego gówna tam, nie?
No ja nie wiem, jaki tam masz umowę. Zobacz, co tam jest napisane w tym papierku, co ci dali ten kontrakt.
Tam chyba jest 2 tygodnie wypowiedzenia.
No to 2 tygodnie wypowiedzenia, no to byś musiał, wiesz. To byś musiał, nie wiem, jak to zrobić, nie? Ale
Tam bym miał wypowiedzenie 2 tygodnie i bym sobie poszedł.
wiesz, no mówię ci...
Chociaż ten Jonus, ten Rumun, co znalazł robotę tam od razu w Netbusie, to on tam z dnia na dzień sobie poszedł z tego Netbusa.
No to ty tak samo byś mógł zrobić i w dupie to mieć.
No, ja będę miał to w dupie, bo słuchaj, to jest taka firma, że oni w ogóle niczego nie respektują. O co ja ich poproszę, to nic kurwa nie jest spełnione, nic nie jest załatwione, rozumiesz?
Dlatego, Rafał, próbuj, bo teraz się kończy okres wakacyjny. Znów będzie praca, bo to dzieciaki idą do szkoły i tak dalej. Będą potrzebować kierowców. Byś wziął i spróbował, no byś musiał albo ten Trondheim, ja tam mógłbym zadzwonić i zapytać się. Tylko wiesz, no ja tam z nimi mogę po norwesku pogadać, tylko kwestia...
Nie, to już tam nie musisz dzwonić, jak mi dasz namiary, ja już sobie poradzę.
No to dobra.
Ja jeszcze spróbuję, bo to, co ci wysłałem, jest taka firma Flexi, ja ich znalazłem właśnie tam w Trondheim, oni też już kierowców zatrudniają, oni mają tam kilka działów, mają mechaniczny, elektryczny dział i mają jeszcze kurs kierowców, nie? I to też bez języka przyjmują. Mirek mógłby pracować tutaj jako elektryk na przykład.
No mógłby, ale to co, przyjmują elektryków bez języka?
No chyba, tam zobacz tą stronę, tam jedna Polka jest, można by z nią pogadać.
No to wiesz, no to jak chcesz, ja ci wyślę tu na Skype'a i na e-maila te nazwy tych firm tutaj, gdzie przyjmują kierowców.
Ja ta Rumunka dzisiaj jeszcze do mnie, że ona do mnie, ona dzwoniła do mnie 2 razy, ona mówi, że ona 100 razy do mnie dzwoniła. A ja mówię, a co ty miałeś dzwonić? Ja mówię, ja nie wiedziałem, co będzie, ja jestem u lekarza i to do kiedy teraz masz? A ja mówię, do 27, to jej szczęka spadła na podłogę.
<laughs> Bo teraz jest najwięcej mycia, bo to sezon wakacyjny.
Wiesz co, ja, wiesz gdzie ja to mam? To ich mycie i to ich to wszystko, co oni tam robią.
Oni się mszczą dlatego na ciebie, nie chcą Nawowi przedstawić, ile ty zarabiasz, bo Rafał, oni może cię chcą udupić, żebyś ty...
Ale
No.
to nie ma żadnego znaczenia, że oni nie chcą, oni muszą to zrobić, bo to jest prawo takie. Jeżeli oni nie chcą, no to ja jeszcze się przejdę do związku zawodowego.
No byś mu jest te związki, ja ci mówiłem, Solidaritet Norge, oni są w Oslo. Ty byś musiał, ja tam się płaci 100...
Ja mam swoje, ja mam tutaj w Bergen Z tych związków.
Ale do Norwegii to ci tam gówno pomogą, bo to jest ręka rękę myje.
A tamte solidarytety to jest międzynarodowe.
To jest Polak, tam jest adwokatem, tak żebyś mógł z nimi po polsku porozmawiać. Ja ci mówię ci, Solidaritet Norge, ja tam jestem członkiem, u nich płacę 100 koron miesięcznie.
No dobra. Ale słuchaj, jeżeli ja na przykład, bo to co, to musi być poświadczone przez szefa, a co ja dwa razy już im wysyłałem moje zarobki. Jan podpisywał już dwa razy. Dwa razy ten blankiet podpisywał, ile ja zarabiam, a ona jeszcze przysłała trzeci raz ta kurwa z tego NAV-u. Ja nie wiem, co to za... Wiesz co, jak tak patrzę na tą Norwegię, ty może tutaj masz więcej jakiegoś takiego, może tobie te wibracje są łatwiejsze, ale dla mnie to wszystko mówi spierdalaj z tego kraju po prostu tutaj.
No nie wiem, jak chcesz.
Ja tu mam bardzo, bardzo ciężko, kurwa, się przedostać gdziekolwiek. No sam widzisz zresztą, tak?
No ja widzę, Rafał, albo...
Ja bym to już dawno, ja słuchaj, ja mam świętą cierpliwość do tych Norwegów, do tej całej Norwegii. I właściwie takie traktowanie, no to tak jak się obserwuje te wszystkie znaki, to być może ja być może robię błąd, że ja tutaj się tak na siłę trzymam w tej Norwegii, wiesz?
Nie wiem, no może ta Islandię spróbować. Mówię, że tam dobrze się...
No słuchaj, obojętnie co, ale tak jak tak patrzę, to no to sam widzisz, że tak wszystko pokazuje, że to nie jest chyba kraj dla mnie.
To znaczy, Rafał, ja ci powiem tak. Ja widzę, że jak ja tego norweskiego coś tam złapałem, mi jest teraz łatwiej, nie? Także tu...
Ej, co? Ja łapałem norweskiego i z nimi zacząłem gadać i mnie tak samo olali, to potem ja też przestałem tam ten norweski tam. No po prostu
Wiesz, ja... No.
ty masz lepiej, bo ty tak, może oni się z tobą liczą, bo tam wtedy zrobiłeś te podkablowanie, potem co tam, no zmieniałeś te firmy.